Zobaczcie, mam pijawkę. Jak ona tu kurde mać wlazła w ogóle. Witam, z tej strony Wąsuś. Dzisiaj kolejny odcinek na moim kanale. Oczywiście jest W S K, wędka. To oznacza, że jadę na rybki. A w dzisiejszym odcinku pojedziemy sobie nad jezioro. Przy okazji sobie zanęcę, bo dawno już nie byłem. I dzisiaj zrobimy sobie taki czelendż. I spróbuję złowić jak najwięcej gatunków ryb przez około godzinę. Bo dzisiaj i tak gówno złowię, bo dawno tam nie nęciłem. I dlatego jadę, żeby podnęcić. No i przy okazji, żeby coś nagrać na YouTube'a. Więc dzisiaj będzie taki film bez stresu. Jak coś złowię, to złowię, a jak nie, no to po prostu nie będziecie mnie hejtować. Ja nie jadę na ryby, tylko po prostu podnęcić i zrobić sobie czelendż na rybach. Pogoda w miarę fajna. Mam nadzieję, że jak podnęcę dzisiaj, to jak pojadę za parę dni, to w końcu złowię jakiegoś lina, bo dawno już nie byłem i trochę się stęskniłem. Lin to jest najlepsza ryba, jest bardzo silna. No i bardzo fajnie się łowi, bo można sobie usiąść, wypić piwko. No i widzimy się na pomoście. Oczywiście W S K trzeba zakluczyć, żeby nikt jej nie ukradł. Klucz schowamy sobie o w gumnioka. Kranik zakręcimy, o. Wiaderko, wędka. I lecimy się odstresować. Bo jak dobrze wiecie, na rybach nie wolno się denerwować. Na ryby się idzie po to, żeby napić się piwko i odpocząć. A czy będą brały, czy nie, to jest najmniejszy problem. Kurde, ale tu zarosło. Tak dawno mnie tu nie było, że masakra. O cię, chy, u. Jak tu wleźć? Dobra, jesteśmy już na pomoście. No ale zobaczcie, co tutaj się stało. Same glony. Nie wiem, czy ta woda kwitnie, czy jaki ciul. No nie ma gdzie w ogóle zarzucić. O, dopiero tam się kończą te glony. Kurde, co tu się stanęło? Trzy tygodnie mnie tu nie było, a zobaczcie, nie? Normalnie tragedia. Przecież tu nie ma nawet gdzie spławika rzucić. Ale jaja.
Kurde, miałem się nie denerwować. A jak tu się nie wky urwi, jak nawet nie ma gdzie łowić. Ja pierdzielę, jeszcze zasrane muchy gryzą, bo dzisiaj ciepło jak nie wiem. A wąsuś debil krótki rękawek ubrał. No nic, jak przyjechałem na ryby, to już będę łowić, ale muszę się napić żuberka, bo ciup ciup jestem nerwowy. No ale cóż. O, już jestem w K U na osiemdziesiąt procent tylko. A jak wygrałem żuberka, to będzie pięćdziesiąt. No i chy. Trop dalej. Dobra, trzeba zostawić trochę na później. Dobra, rozrobimy sobie zanętę. I podrzucimy tam, gdzie zawsze łowiłem lina. Jak się zdenerwuję i za dwa dni to nie zniknie, to muszę wziąć kotwicę i trochę sobie tutaj wyczyścić. Bo jak złowię lina, no, no nie ma szans, żeby w ogóle go tu wyciągnąć. Kurde, muszę aż złapać to do ręki. Co to za gówno jest? Piszcie w komentarzach, co to może być. Jak to się nazywa? Jakaś merta, czy cholera wie. No ale czemu akurat w moim miejscu, gdzie łowię? Nigdzie tego nie ma. No ale oczywiście na wąsusia po moście musi to gówno pływać. Chyba po prostu Pan Bóg mnie skarał, żebym nic nie złowił. Dobra, mam taką zanętę, byle jaką, najtańszą. Oczywiście dwanaście złotych tylko zapłaciłem. Podnęcimy dzisiaj dość sporo, żeby ten lin po prostu wiedział, że tu jest karmione. Żeby po prostu do wąsusia wrócił. O, pierdykniemy sobie takie coś. Raz kupiłem i nie wiem, co z tym robić, to po prostu wlewamy. O, pachnie jak piwko. Oczywiście najważniejszy składnik, łyczek żuberka. Nic więcej, bo ryby będą piane i nie będą brały. I też słyszałem, że po prostu takie gówno, o, też jest dobrą zanętą. Więc wkładamy do zanęty. O. I oczywiście taka kukurydza słodka. Nie ma co żałować. Dzisiaj będzie wielka uczta. Myrdu, myrdu. Jeszcze napluć. I robimy takie kuleczki. Dobra, pierwsza kulka ląduje.
A resztę zanęty wrzucimy sobie tutaj, bo jest takie fajne oczko. Może będzie coś fajnego brało. Wiaderko muszę sobie trochę opłukać, bo tutaj będziemy wkładać wszystkie ryby, które złowię. Tak jak mówiłem, dzisiaj przyjechałem tylko, żeby podnęcić i nagrać taki filmik, w którym robię czelendż. Spróbuję łowić w tym miejscu, o, trochę wyczyściłem sobie. Tutaj będziemy łowić taką drobnicę i złowimy jak najwięcej gatunków. Kurwa, jeszcze robaki mi wpadły. Nie. Ale dzisiaj mam pecha. Ale robaki chociaż będą umyte. Nie no, pecha mam jak nie wiem, a miałem się nie denerwować. No i oczywiście kukurydza standardowo. Więc dzisiaj nie mam za bardzo na co łowić. Po prostu to jest taki spontan, żeby podkarmić, podnęcić. No i zrobić ten czelendż, jak najwięcej gatunków ryb. Najłatwiej będzie złowić mi po prostu wzdręgę, ukleję czy okleję, jak to tam się mówi. Wtedy może jakiegoś okonia, krąba i leszcza. Dobra, założyłem taki jak najmniejszy haczyk. Kurde, muszę urwać tą trzcinę, bo mnie denerwuje. Nie no, najwyżej wpadnę. Ale muszę się pozbyć tych kurde kikutów. Dobra. Jeszcze trochę sobie tutaj wyczyszczę wędką. Ja pierdzielę, zobaczcie, co ciągle haczę, nie? No to jest masakra dzisiaj. Miałem się nie denerwować, a jestem wkurzony jak nie wiem. Lepiej było po prostu siedzieć w domu. O, jest ryba. O, i, i kurde puściła, bo kurwa zahaczyło w glony. Ja pierdzielę, gdzie miał być czelendż. Złowić jak najwięcej gatunków ryb. A tak będzie, że po prostu będzie okrągłe zero.
<clears throat> No i jest ryba, zacinam. No i co? O! Jakimś cudem się nie wyhaczyła. Pierwsza ryba, którą dzisiaj złowiłem, to jest wzdręga. O, kolejna. Czy dam radę wyciągnąć, bo pełno glonów znowu zahaczyłem. No dawaj, dawaj. O, kolejna wzdręga z glonami. Pamiętam, że tak jest co roku. No i z czasem to po prostu ginie. No ale ja podnęciłem, żeby przyjść na przykład za dwa trzy dni na lina. No ale to dziadostwo jak dalej będzie, to muszę po prostu wziąć kotwicę i chociaż parę razy tutaj rzucić, żeby te glony po prostu wyciągnąć, żeby po prostu te liny wyholować. Mam nadzieję, że to nie jest pod, pod jakąś ochroną i sobie mogę na legalu to wyczyścić, żeby nie było po prostu później przypału. A zanim będzie branie, trzeba łyknąć takiego żuberka. Dobra, założyłem teraz takiego świeżego gnojaka, o. I sobie zarzucimy tutaj blisko brzegu. Może złowimy okonia. Okoń właśnie lubi takie kryjówki. Złowiłem taką kolejną rybę, chyba krąp. Więc wlatuję do wody. I kolejny gatunek ryb zaliczony. Nie jest już źle, bo mamy dwie. Więc nie ma siary. Najgorzej jakby była jedna. A tu polega, żeby złowić jak najwięcej. Dobra, teraz sobie zarzucimy tam daleko. Mam mały grunt, więc na pewno będzie jakaś okleja. O kurczę, coś fajnego. Co to może być? Jak myślicie? Płotka. Ale jaja. Bardzo rzadko tutaj łowię taką płotkę. I akurat dzisiaj ją złowiłem. Mamy już trzy gatunki ryb. Ukleja zawsze jest tak, że zarzucasz i jest automatycznie branie, bo to jest bardzo głupia ryba. Jedna z najgłupszych, jaka w ogóle istnieje. Szczerze to jeszcze nigdy jej w ogóle nie jadłem i nawet nie wiem, jak ona smakuje. Nie no, gorzej dzisiaj być już nie mogło. Ale jak to się mówi, kto nie popląta zestawu na rybach, to jest H U, a nie wędkarz. O, jest, ale co to jest?
Kurczę, kolejna płotka dzisiaj. Zobaczcie tylko teraz, mała ryba. A ile po drodze zaplątało się glonów. Skąd te gówno się tutaj wzięło, to ja nie wiem. Zobaczcie, cwaniaka, wylazł z słoika, ale za karę wlatuje na haczyk. Po prostu nie zadziera się z wąsusiem. Jakby nie wyskoczyła, to bym ją na pewno wypuścił. Bo ja jestem przyrodnik. Zobaczcie, mam pijawkę. Jak ona tu kurde mać wlazła w ogóle? Nie, nie, to jest tylko robak. Kurczę, ale jakby to była taka prawdziwa pijawka, to nie wiem, co bym zrobił. Normalnie bym tak tutaj podskakiwał, że ten pomost by chyba tego nie wytrzymał i wąsuś by wpadł i by się utopił. Dobra, czelendż zakończony. Piwko się skończyło i jadę do domu, o. Złowiłem trzy gatunki ryb. Krąp, wzdręga i płotka. Więc nie jest najgorzej, ale siara i tak jest. Ja przyjechałem napić się żuberka i trochę połowić. No, a najbardziej zależało mi, żeby to po prostu podnęcić. No i tak jak widzicie, w następnym odcinku nie będziemy łowić ryb, bo tutaj się nie da. Muszę poszukać po prostu jakąś kotwicę i chociaż tutaj, tak jak mówiłem, wyczyścić chociaż tutaj do pomostu. No bo jak tam coś złowię, no to nie ma szans, żeby w ogóle coś tutaj wyciągnąć. Jest tyle tej merty, że normalnie masakra, o. Kurczę, pamiętam jak byłem mały, zawsze zrywałem sobie taki kawałek, o, trzciny i sobie po prostu rzucałem, o, bo to leci bardzo fajnie daleko, o. Siup, o, widzicie? Wiem, wiem, gówno było widać, no ale cóż. Dobra, wyrzucam resztę kukurydzy. Po prostu muszę teraz dużo nęcić, żeby te liny po prostu tutaj wróciły. Oczywiście wąsuś jest ekolog. O, znowu dziadyga chciał jeden wyjść. Wąsuś jest ekolog i wszystkie robaki, o, wyrzuca do wody. Wąsuś podarował im życie. Dużo piszecie też w komentarzach, kiedy w końcu płynę łódką. No i wąsuś chciałby tutaj sobie popływać za metrowym szczupakiem.
No ale co zrobić dalej? Jak tutaj do brzegu mam, nie wiem, trzydzieści metrów, a tutaj trzcina jest, nie wiem, na dwa metry. I po prostu jak ja mam sam przez te kurcze gówna ją tutaj przepłynąć? Jak ja tam w środku się zaplątam, to mnie nikt nie wyciągnie. Też myślałem, żeby po prostu wziąć takiego sztila na żyłkę. No i tak koło pomostu po prostu tą poucinać. No ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Zobaczcie, jaka ostatnio była burza. Tutaj jedno drzewo leży, tam drugie. Normalnie masakra. Ale chociaż będę miał materiał, żeby zrobić pomost. Dobra, lecę się wykąpać, bo pełno jest takich jakichś kurde zielonych muszek na mnie. O, nawet na pysku kurde mać chodzą. Nie no, wyciągam kluczyk. Mam nadzieję, że tutaj jest, o. Odpalam W S-kę i lecę do domu. Dobra, jedziemy do domu. Mam nadzieję, że taki film wam się spodobał. Złowiłem tylko trzy gatunki ryb. No ale po prostu tam jest tak zarośnięte, że nie ma gdzie łowić. Żuberek się skończył. No i co? Trzeba jechać do domu, się wykąpać. Bo nie ukrywam, chodzą po mnie same robaki. Teraz jest ciepło, jest pełno kleszczy. Więc jak idziecie na ryby albo na grzyby, to trzeba zaraz się wykąpać. Jeśli chcecie więcej takich filmów, challenge'y, dajcie łapkę w górę, subika i fajny komentarz. No i wbijamy jak najwięcej subów, bo moim marzeniem jest zdobyć te sto tysięcy obserwatorów. Więc jak dacie subika, to Wązuś będzie bardzo wdzięczny. Dobra, sprawdzamy, czy auto nie jedzie. I lecimy. W następnym odcinku będziemy sobie czyścić kotwicą. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku.